Raport z daleka. Przed Państwem Carl Marcotti, Atkins Realis, bieżące inwestycje Kanady w nowe elektrownie jądrowe, duże reaktory i SMR-y. Zapraszam. Hello. Hi.
Hello. Thank you, ladies and gentlemen.
Dzień dobry, dziękuję bardzo, panie i panowie.
I apologize for the presentation in English.
Przepraszam za moją prezentację, ona jest w języku angielskim.
We wouldn't get very far in Polish, so my apologies.
Daleko bym z polskim niestety nie zaszedł. Przepraszam.
It is a great pleasure and honor for me to present the story of Canada's nuclear success, built largely on CANDUs and other technologies we've developed over the years.
Ogromnie cieszę się, dla mnie to ogromny zaszczyt, że mogę przedstawić historię sukcesu nuklearnego Kanady. Są to technologie, które rozwijaliśmy latami.
It is a story that is seeing us invest in new nuclear throughout the country in a multitude of technologies, in particular SMRs, and I will touch on that in my brief presentation.
Jest to historia, która jest postrzegana jako inwestycje w nowe inwestycje w całym kraju, w wiele różnych technologii, między innymi SMR-y. I opowiem o tym w mojej krótkiej prezentacji.
Before I get to that, I wanted to talk a little bit about Atkins Realis.
Zanim jednak przejdę do niej, kilka słów na temat firmy Atkins Realis.
Not a name you may have known, but it is Canada's largest engineering firm, our oldest engineering firm, 110 years in business, and we are the OEM of the CANDU technology, as well as investing in a number of SMR designs currently on the market.
Być może nie znacie tej nazwy, ale Kanada jest jednym z największych, jest to największa firma inżynieryjna w Kanadzie. I zajmowaliśmy się od zawsze technologią jądrową. Zainwestowaliśmy wiele w sektor jądrowy.
38,000 employees around the world and 4,000 of those operating in nuclear.
Zatrudniamy 38 tysięcy pracowników na całym świecie, 4 tysiące z nich to osoby zatrudnione w sektorze jądrowym.
So a quick summary of the presentation today.
Króciutki przegląd mojej prezentacji.
Why is Canada doing well in nuclear? Why is Canada happy with nuclear?
Dlaczego Kanada sobie radzi tak dobrze w energetyce jądrowej?
Why are we investing for the future?
Dlaczego inwestujemy w przyszłość?
Canada and Poland have a number of interesting intersections, a number of things in common, aside from the same population, very different landmass, but the same population that needs clean energy and clean power.
Kanada i Polska mają bardzo wiele ciekawych punktów stycznych. Oprócz tej samej liczby ludności mamy taką samą liczbę ludności, która potrzebuje czystej energii.
It needs to get off coal, which is something we have largely achieved ourselves.
Musimy odejść od węgla i musimy to osiągnąć.
This is just a bit of background on Canada's nuclear history, nuclear pedigree.
Kilka historii dotyczącej
31 CANDU reactors built in Canada and around the world, 22 in Canada, 9 overseas, including 2 in Europe here and in Romania, that are some of the best performing in the world, as a matter of fact.
jądrowej historii Kanady. Zbudowaliśmy 31 reaktorów CANDU na całym świecie. 10 największych kanadyjskich reaktorów CANDU przechodzi obecnie modernizację. Są to reaktory, które doskonale sobie radzą.
That picture is the Darlington nuclear site just east of Toronto.
To zdjęcie to jest Darling, tak nazywa się Darling, tuż koło Toronto.
And just in the top left corner of that picture, in the green space that you see, is the location for the first 4 BWRX-300s to be built ever.
Widać zielone tereny, które otaczają tę elektrownię. Jest to pierwsze miejsce, gdzie zastosowano reaktory BWRX-300 i dla nas są one bardzo ważne.
And they'll be built here in Toronto. And I'll explain why that's so important to us. So the second bullet you see there is 10 reactors, 10 large-scale reactors, such as the 4 you see in that picture, are going through their midlife refurbishments.
Mamy tutaj 10 dużych reaktorów i one w tej chwili przechodzą modernizację.
CANDUs were originally designed for 60 years with a midlife refurbishment.
Myśmy je zaprojektowali na 60 lat, ale po środku ich okresu eksploatacji przechodzą one modernizację, która przedłuży ich żywotność do 2065 roku.
What that means at that midlife point is a 2 to 3 year process of completely disassembling and gutting the core and rebuilding it as new. That's what those reactors right you see there are going through.
To jest ten reaktor.
This is a $6 billion Canadian project over 15 years, 76 billion zloty.
To jest projekt warty 26 miliardów dolarów, czyli ogromna kwota.
So that is more than halfway through, and it is on time and on budget, which has given the Canadian industry and Canadian governments the confidence that the industry knows what it's doing, can plan well, and can build new reactors.
Jesteśmy w połowie drogi. Jest to w tej chwili zgodnie z budżetem i zgodnie z harmonogramem. I dlatego mamy taką pewność i rząd kanadyjski wie, że wiemy, co robimy i że możemy budować nowe reaktory.
As a consequence of that success, the governments have asked us to plan for a very significant new investment in Canada.
W związku z tym sukcesem rząd poprosił nas, żebyśmy zaplanowali zaplanowanie nowych inwestycji i ta pierwsza czwórka BMRX 300 to dopiero początek.
And those first four BWRX 300s are just the very beginning. As you see further down the slide at the end, we are also investing in the latest design, a Generation 3 Plus 1 gigawatt reactor called the CANDU Monarch, which we launched 2 years ago and is now about halfway through its final design process.
Jak widać na dole na slajdzie, inwestujemy też w najnowsze projekty, to jest generacja 4+. Jest to reaktor CANDU o mocy 1000 MW. W tej chwili też jesteśmy w połowie procesu projektowania.
So that will be coming to Canada and hopefully around the world as well.
Mam nadzieję, że będą one pracowały w Kanadzie i na całym świecie.
So what's the case for new nuclear?
I teraz co się dzieje z tym New Nuclear?
Like every other country, we are seeking to decarbonize.
Jak każdy inny kraj chcemy zdekarbonizować nasz kraj, czyli to jest wyścig o net zero.
The race to net zero is a race. We all know we are not doing terribly well on the climate change front.
Chcemy pomagać w przemianach i Kanada, tak jak każdy inny kraj, będzie musiał radzić sobie jeszcze lepiej.
So Canada, like every other country, must do better. The small circle gives you an idea of our current generating capacity as a country.
To małe kółeczko to jest ogólna zdolność, to jest aktualna zdolność generowania energii.
We are blessed with an abundance of hydro.
Tu mamy bardzo dużo energetyki z wody, 62%.
62, the blue part of the smaller circle is hydro, 62% hydro, and currently 14% nuclear across the country.
62% to jest energetyka wodna, a jedynie 14% to jest energetyka jądrowa w całym kraju.
That's 19 operating reactors in Canada. A mix of wind, solar, still some coal, and natural gas, of course.
Jest to mieszanka odnawialnych źródeł, czyli biomasa, geotermia, wiatr.
We know that to reach our net zero goals by 2050, we must triple the size of our grid in Canada as a whole.
Wiemy, że żeby osiągnąć cel do 50 roku, musimy potroić poziom produkcji energii, oddawania energii do sieci.
And we cannot grow in hydro.
I nie możemy rozwijać się w energetyce wodnej, musimy rozwijać się w energetyce jądrowej.
We must grow in nuclear to have a clean base load. So we forecast growing our nuclear proportion to 24%, as you see in the larger circle in yellow, and that is where we get new CANDUs.
Także chcemy jak najszybciej powiększyć nasz udział energetyczny, nasz miks energetyczny, udział jądrowy, stąd będziemy mieli nowe moce.
And this is driven by Ontario primarily, our largest province, 16 million people out of 41 million in Canada.
Głównie rozwój ten prowadzi największa prowincja, Ontario, 16 milionów mieszkańców.
This is the largest province in the center of the country, where Toronto and Ottawa are located.
To jest największa prowincja w naszym kraju.
Ontario alone needs to grow its grid by approximately 70 gigawatts over the next 25 years.
Ontario, tylko Ontario musi rozwinąć swoją sieć o około 70 gigawatów w ciągu kolejnych 25 lat.
That's an enormous amount of new energy investment, and that assumes we retain what can be retained of the current grid.
To jest ogromna ilość nowych inwestycji w energetykę i musimy zastanowić się, jak to osiągnąć.
Rough calculation, that would be 26 Hitachi BWRX 300s.
Pewne wyliczenia to będzie około 26 reaktorów BWRX-300 lub,
I really have to find a shorter name. Or 10 CANDUs, plus CANDUs, or any other combination of something of that nature.
nie lub, tylko oraz 10 dużych reaktorów CANDU.
Canada also needs micro-modular reactors, MMRs, for remote In the far north, something else we're investing in.
Kanada musi mieć też MMR, SMR-y, czyli średnie modularne reaktory i w to inwestujemy.
So it's a tremendous amount of investment. This is just one province, albeit our largest.
Mikroreaktory i w to inwestujemy. I to jest tylko jedna prowincja, co prawda największa.
4 provinces in Canada today are investigating new nuclear programs that they're about to launch.
4 prowincje w Kanadzie już teraz inwestują w nowe programy i badają, w co będą mogły inwestować.
So you're going to hear a lot more about new nuclear in Canada over the next 6 to 12 months.
Także w kolejnych miesiącach to się rozstrzygnie.
So SMRs, MMRs. As a consequence of that need, the governments at the federal and provincial level have been investing heavily in SMR development for the last 7-8 years.
Także SMR-y, MMR-y, czyli małe i mikro. Jest na poziomie regionu, na poziomie prowincji bardzo wiele zainwestowano w badania.
We have had significant investments for industry to support everything that private sector firms are trying to do.
Zastanawiamy się, co możemy zrobić. Chcemy wspierać prywatne firmy.
This is the SMR roadmap across Canada.
Tak wygląda plana SMR-ów i MMR-ów w całej Kanadzie.
You see Ontario in green in the center of the map.
Widzimy na środku ten zielony kolor.
Currently, Ontario has the eVinci MMR reactor in development by Westinghouse, working with Bruce Power west of Toronto.
W tej chwili Ontario ma najwięcej małych reaktorów i mikroreaktorów.
McMaster University, our largest nuclear-focused university, is going through phase 2 of an MMR program using a USNC design, USNC out of Seattle.
Master University to jest największa uczelnia, która bada kwestie jądrowe, prowadzi różne programy MMR-ów i SMR-ów.
And our nuclear laboratories at Chalk River, working in partnership with Ontario Power Generation and USNC, are also siting a USNC demonstration reactor at Chalk River.
Nasze laboratorium nuklearne, które współpracuje z zakładami energetycznymi w Ontario, również sprzedaje reaktory demonstracyjne.
That's their MMR. And then, of course, we have the 4 GE Hitachi X300s that are planned for Darlington.
I oczywiście mamy też planowane reaktory 4GE dla Darling, dla reaktora zakładów jądrowych Darling.
In New Brunswick, on the right-hand side of that map, you have ARC Energy and Moltex, two fourth-generation technologies that are planned to be implemented at that site and are currently in development, and we are the architect engineers supporting Moltex in their designs.
I mamy technologię 3.4, generacji 3.4, która będzie dalej planowana do wdrażania. Mamy też inżynierów, którzy wspierają projektowanie.
And finally, in the west part of the country, you have Saskatchewan and Alberta, relatively sparsely populated provinces, but they are both investigating new nuclear technologies.
I na koniec w zachodniej części kraju mamy Saskatchewan i tutaj to są obszary, które są dosyć o niezbyt gęstym zaludnieniu. To są mało zaludnione prowincje, ale one też inwestują w technologię jądrową i chcą zbudować kolejne reaktory na bazie X300.
Saskatchewan has already announced they too will build the X300. So that's somewhere between 6 and 8 GE Hitachi X300s that are planned in Canada. Obviously, many more to come once we get going.
Naturalnie pojawi się jeszcze znacznie więcej.
So that's an important intersection with here in Poland.
Także to jest bardzo ważne też przecięcie z tego, co się dzieje w Polsce.
What we will learn, you will benefit from as the second country designer.
Wiemy, że możemy się od siebie nawzajem uczyć w tej najnowszej technologii.
So a quick overview of the CANDU technology.
Krótki przegląd technologii CANDU.
We are very pleased with the current refurbishments.
Ogromnie nas cieszą nowe modernizacje.
About half of all CANDUs have gone through their midlife refurbishment, and these will be completed in the next 7 or 8 years, but the entire fleet will be done.
W tej chwili, jak mówiłem, przechodzi ten reaktor modernizację.
You see there Bruce Power on the far left side of that slide. Darlington, Bruce Power is just 3 hours west of Toronto.
Widzimy zakłady w Darlington. Mamy tutaj rekord świata, jeśli chodzi o liczbę kolejnych dni nieprzerwanej pracy.
Darlington is just to the east of Toronto. And the other one is the typical C6s that we saw in the earlier presentation.
I dalej mamy też szóstki.
Those are the ones built in China in the early 2000s.
One były kiedyś budowane w Chinach na początku lat 2000.
The CANDUs have a tremendous track record because of on-power refueling.
Ale CANDU ma fantastyczną historię, jeśli chodzi o przeładowanie.
Their capacity factors are very high. The top CANDUs can achieve 92 to 94% capacity factors year in, year out.
Zdolności produkcyjne są ogromne. Możemy mieć współczynnik sprawności od 94 do 96%.
Obviously, a very efficient design.
To jest ogromna efektywność konstrukcji.
So our new CANDU Monarch is a Gen 3 Plus design, uses the best of the ACR 1000, which was developed about 10 years ago, and the EC6, a slightly smaller version, with updated digital designs and Construction techniques, all constructed in a modular fashion.
Nowy CANDU Monarch wykorzystuje najlepsze cechy poprzedniej generacji EC6, to jest mniejsza wersja. Jest to wszystko konstruowane w sposób modularny.
So it's just finishing its design work and will be ready for deployment in Canada in just a couple of years.
W związku z powyższym będzie mógł być z dużym sukcesem wdrażany w Kanadzie w ciągu kolejnych lat.
And it will be a 1,000 megawatt reactor.
Będzie to reaktor o mocy 1000 megawatów.
Very low levelized cost of electricity, 70-year design life, so meant for a midlife refurbishment at around year 34, 35, and then good for another 35 years.
Bardzo niski poziom kosztów energii elektrycznej i jest zaprojektowany z myślą o 70-letnim okresie eksploatacji przy najwyższych współczynnikach wydajności na świecie.
The only reactor in the world that can produce isotopes while on power.
Jedyny reaktor na świecie, który może produkować medyczne izotopy.
And so CANDUs have an enormous production capacity to produce about a dozen different types of industrial or medical use isotopes currently.
Czyli CANDU ma ogromne zdolności współprodukcji ratujących życia izotopów medycznych.
And the ones at Bruce Power and at Darlington, run by Ontario Power Generation, currently produce, for example, just one reactor produces half of the world's cobalt-60 for sterilization of single-use medical devices.
I są to takie, które mogą tylko ten jeden reaktor CANDU w Ontario produkuje obecnie 50% światowej podaży kobaltu 60, który jest używany do sterylizacji jednorazowych urządzeń medycznych na świecie.
So very important to the Canadian economy, but on a global basis as well. And this is something that makes the international sales of CANDU now very attractive.
Dzięki temu sprzedaż CANDU jest bardzo atrakcyjna, ponieważ bardzo wiele krajów patrzy, że może to być zabezpieczenie ich dostaw izotopów.
Many countries are looking at this because of the security of supply for isotopes. As I mentioned, the new CANDU Monarch is a robust Generation 3+ design with all of the features you would expect, including a 4-quadrant design, which allows you to do basic maintenance without taking the reactor down on some of the critical, non-critical systems.
Tak jak wcześniej mówiłem, nowy CANDU Monarch jest zaprojektowany z myślą o większych obciążeniach sejsmicznych niż poprzednie modele. To pozwala to poza tym na dokonywanie przeglądów bez zatrzymywania pracy.
One of the most important selling features overseas, and we're currently working with 6 or 7 different countries evaluating this design, is the fact that you have security of fuel supply as well.
I to, co najważniejsze, w tej chwili pracujemy nad jeszcze nowszym projektem.
Because CANDUs use natural uranium, unenriched uranium, the source of supply is much easier.
Patrzymy tutaj na reaktor, który jest zasilany w 100% naturalnym, czyli niewzbogaconym uranem.
For every country that currently runs CANDUs, which is 5 different countries, produce their own fuel domestically.
Tutaj znacznie łatwiej o dostawy tego surowca. Bardzo wiele krajów, to jest 5 krajów, to są kraje, które produkują swój własny uran, który nie wymaga żadnego wzbogacenia.
No need for any enrichment. So future on international CANDUs, I made some of these points, but the most important point for international sales of CANDUs and why the design is being reinvigorated is not only that you have safety of fuel supply and the production of isotopes, but also that you can localize the manufacture of the components.
Przyszłość, międzynarodowa przyszłość CANDU. Myślę, że najważniejsza kwestia do międzynarodowej sprzedaży to kwestia tej konstrukcji. Chodzi o to, że nie tylko mamy bezpieczeństwo dostaw, ponieważ jest naturalny uran, nie wymaga wzbogacenia, jest również lokalizacja.
So if a new CANDU is built in Canada tomorrow, 94% of it can be built from Canadian sources, so components and services.
Każdy kraj może zbudować krajowy łańcuch dostaw dla reaktora CANDU i dla komponentów, które mogą pochodzić ze źródeł lokalnych.
And that same supply chain can be implanted in other countries, which is making it very interesting for countries that are new to nuclear that wish to join the Nuclear Power Club.
I to jest ta sama kampania lokalnego kontentu, dostaw lokalnych, które promujemy w każdym kraju.
So I'm going to stop my presentation there and happy to have questions afterwards.
Także na tym kończy się moja prezentacja.
And that's the story of why we are successful in Canada and why we are continuing to focus on new nuclear.
Chętnie odpowiem na Państwa pytania. No myślę, że to był opis tego, dlaczego odnieśliśmy sukces w Kanadzie i dlaczego chcemy odnosić sukcesy w dalszym ciągu.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.